Wyobraźcie sobie, że macie dziecko w młodym wieku, nie jesteście w stanie się nim zająć, więc oddajecie do adopcji z nadzieją, że trafi do dobrej rodziny. Natomiast po 36 latach dostajecie list z agencji adopcyjnej i myślicie, że to w końcu jest ten moment. Wasze dziecko dowiedziało się, że jest adoptowane i chce się z wami skontaktować. Jednak gdy otwieracie ten list, to nic bardziej mylnego. Okazuje się, że prawda jest przerażająca. Taka historia właśnie spotkała Katie Terkanian, która urodziła córkę, mając 17 lat, oddała ją do adopcji, a po 36 latach dostała taki list, gdzie okazało się, że jej córka jest od dawna uznana za osobę zaginioną, a niedawno znaleziono ciało i właściwie to jest potrzebne wasze DNA, żeby sprawdzić, czy to są szczątki waszej córki. Na całe szczęście nie były, natomiast w 2010 roku rozpoczęła się walka tej kobiety o odnalezienie swojego dziecka. Córka Katie, Alexis, zaginęła w 1989 roku, mając niespełna 15 lat i od tamtego momentu nikt nic o niej nie wiedział. Jej adopcyjni rodzice twierdzili, że była ona zbuntowaną nastolatką i pewnie uciekła z domu, zresztą zebrała im przy tym pieniądze, poszła w tango, znalazła sobie kogoś, może ułożyła życie, a może się stoczyła. Jednak im bardziej Katie dociekała, im bardziej szukała, okazało się, że prawda jest naprawdę przerażająca. Dennis Bowman, adopcyjny ojciec Alexis, skrywał wiele tajemnic. Po pierwsze, był on w więzieniu za próbę wykorzystania młodej dziewczyny, konkretnie to 18-latki. Po drugie, inna dziewczynka, mając 6 lat, została uprowadzona w 1989 roku, czyli w tym samym czasie, kiedy Alexis zaginęła. No i po latach rozpoznała tego człowieka i powiedziała, że to on ją uprowadził. Na szczęście tamtej dziewczynce udało się uciec, co nie zmienia faktu, że ten człowiek mógł być niebezpieczny. Jakby tego było mało, Alexis krótko przed swoim zniknięciem powiedziała bliskim, że jest wykorzystywana przez ojca. Katie była w stanie zrobić dosłownie wszystko, aby poznać prawdę i okazało się, że zarówno ojciec adopcyjny, jak i cała rodzina nie byli tymi, za kogo się podają. To nie byli dobrzy ludzie, to nie byli ludzie, którzy kierowali się dobrem dziecka. Tak naprawdę Alexis w tej rodzinie doznała samych przykrości i złych rzeczy. W 2019 roku okazało się, że Dennis Bowman, ojciec adopcyjny, zabił kobietę. I zrobił to wiele lat wcześniej, konkretnie to w 1980 roku, kiedy Alexis była jeszcze mała i wciąż znajdowała się pod ich opieką, a dopiero w 2021 roku mężczyzna przyznał się do tego, że odebrał życie również swojej adopcyjnej córce. Jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów tej historii, to zapraszam Was na ten kanał Hulaj Dusza.